Dzisiejsza polityka to jest po prostu zawód. Jak w każdym zawodzie, zawód musi być atrakcyjny. Jeśli nie ma odpowiedniej gratyfikacji finansowej, zawód nie jest atrakcyjny, a więc po prostu politycy muszą zarabiać odpowiednio i tyle. A więc, szanowni państwo, mamy kolejną awanturę w Polsce o to, ile powinni zarabiać politycy. A więc padają pytania o to, ile zarabiają ministrowie w Kancelarii Prezydenckiej, ile zarabiają ministrowie w rządzie. No i ym, mamy dwa punkty widzenia. Z jednej strony jedni twierdzą, że politycy zarabiają za dużo, że wydają za dużo i tak dalej. Z drugiej strony mamy Konfederację, która mówi nie, sorry, politycy powinni zarabiać. I nie ukrywam, że tutaj zgadzam się z Konfederacją, ponieważ w Polsce od, właściwie od trzydziestu lat, od kiedy powstała trzecia R P, zarobki polityków stały się takim tematem drażliwym. No i ponieważ my w Polsce mamy takie poczucie, no nie bez racji, że polityka jest dziadowska, no to uważamy, że ponieważ polityka jest dziadowska, no to politykom powinno się płacić jak najmniej. Natomiast to jest takie błędne koło, bo polityka jest dziadowska również dlatego, że politykom płaci się tak mało. I tutaj trzeba sobie jasno powiedzieć, znaczy w, w Polsce politycy zarabiają bardzo mało. No i jeśli wiadomo, że minister, minister rekonstrukcyjny w rządzie zarabia no co, dziesięć dwanaście tysięcy złotych, to, to są, to są po prostu grosze. Znaczy, no, to są naprawdę nieatrakcyjne pieniądze dla kogoś, który ma doświadczenie, jest ekspertem. dwanaście tysięcy złotych na rękę. No co to jest dzisiaj? Znaczy, w korpo zarabia się więcej, a więc ktoś powie, no tak, to jest wielka kasa. No nie, to nie jest wielka kasa, ponieważ minister to jest funkcja bardzo odpowiedzialna. Znaczy to jakby to się wiąże z odpowiedzialnością i prawną, i, i moralną. I taki minister, który wchodzi do rządu, który jest siłą rzeczy utożsamiany z taką opcją polityczną, w której służy, no bo jest ministrem w rządzie tej opcji politycznej, on potem również płaci za to wizerunkowo, a więc czasami jest tak, że po pracy w rządzie ciężko mu jest wrócić tak po prostu do życia cywilnego, normalnego życia i znaleźć sobie pracę gdzieś w korpo. Tak to działa w Wielkiej Brytanii, w, w, nawet w Stanach, tak? Gdzie ktoś jest w administracji prezydenckiej, potem odchodzi i pracuje sobie w sektorze prywatnym, ale w Polsce tak nie jest i rzadko jest tak, że politycy gdzieś tam odnajdują się w sektorze prywatnym. A więc no, trzeba sobie powiedzieć wprost, że no, politycy zarabiają w Polsce śmieszne pieniądze, posłowie mają na działalność poselską śmieszne pieniądze. Ja sam pracowałem w biurze poselskim, wiem, ile tam się zarabia, wiem, jakie tam są pieniądze na funkcjonowanie tego biura i w ogóle na działalność posła i to jest po prostu za mało. Znaczy, ja się osobiście nie dziwię, Nie pochwalam, ale się nie dziwię, że w europosłowie w, finansują struktury krajowe, no bo to jest tak, że te struktury krajowe, jeśli mają działać skutecznie, one po prostu mają za mało kasy i albo kombinują, a kombinują, wiadomo, albo po prostu mają za mało pieniędzy. <laughs> Natomiast to jest tak, że często politycy kombinują, dlatego że po prostu no, to finansowanie jest tak niskie i ono jakby nie odpowiada rzeczywistości. Znaczy za, za takie pieniądze, jakie są e, przeznaczane legalnie, tak, oficjalnie na, na działalność polityczną w Polsce, nie da się tej działalności prowadzić skutecznie ani fachowo. No i powiem wprost, za takie pieniądze to, to trudno oczekiwać od tych polityków jakichś konkretnych ekspertyz. Znaczy no, takie biuro poselskie e, ma tylko tyle kasy, żeby mogło funkcjonować. Tak, a więc no, poseł musi wybierać albo biuro poselskie, albo jakieś ekspertyzy. A więc no, sprawa jest prosta, znaczy takie mm, w, konfiskowanie jakby wszelkich możliwych y, podwyżek politykom jest po prostu głupotą, no bo dzisiaj polityka jest zawodem, to jest taki sam zawód jak każdy inny, to już nie jest czas, gdzie polityka jest jakąś tam służbą, tak? No i faktem jest, że dzisiaj w polityce mamy faktycznie polityków średniej jakości, ale to wynika też z tego, że do polityki dzisiaj idą sieroty, znaczy idą ludzie, którzy sobie nie potrafią poradzić w sektorze, w sektorze prywatnym. No, są wyjątki, tak, ale jakby jak widzimy tych młodych, no to, to ci młodzi, którzy do polityki idą, idą tam, żeby przez politykę gdzieś zajść. No bo sobie nie radzą na rynku. Ja, ja to widziałem, jak byłem w PiSie, otaczali mnie młodzi, tam było mnóstwo ludzi, którzy po prostu byli sierotami, tak jakby ci ludzie nie mieli, nie mieli żadnej wiedzy, nie, nie mieli potencjału. No i co, no uczepili się jakiegoś tam posła, tak, stawali się asystentami posłów, gdzieś tam byli w strukturach partyjnych, no i coś tam z tego mieli. Natomiast jakby no ci ludzie, oni tam szli dlatego, że jakby no tam mogli się czegoś dorobić, ale to ludzie, ci ludzie by się nie odnaleźli w sektorze prywatnym, tak? Znaczy oni się nie odnaleźli na rynku pracy i poszli do polityki, żeby po prostu jakby no tam coś osiągnąć. I faktem jest, że jak spojrzymy na, na, na różnych posłów, Platformy, PiSu i tak dalej, to ci ludzie, oni są często w tych partiach przez przypadek. Tak, oni się tam znaleźli dlatego, że ktoś tam ich kiedyś gdzieś tam wciągnął do tej partii, e, uczepili się, mówiąc wprost, czyjegoś tyłka i ta osoba gdzieś tam ich dociągnęła, tak? No i oni tam do czegoś się tam dorobili w tej partii i tam zostali. No bo nigdzie indziej by sobie nie poradzili. No ale z drugiej strony mam znajomych, którzy pracują w korpo w Polsce, którzy naprawdę zarabiają duże pieniądze i oni do polityki nie pójdą nigdy, bo po co? Znaczy, po pierwsze im się to w ogóle nie opłaca. Znaczy, no, jeśli ktoś pracuje w korpo, zarabia pięćdziesiąt tysięcy złotych na miesiąc, a mam takich znajomych, albo nawet więcej, no to co? No to on ma iść na stołek ministerialny, zarabiać dwanaście tysięcy złotych na miesiąc, e, nastawiać głowę, e, kompromitować swoje nazwisko, no bo wiadomo, że wszystkie porażki rządu, partii i tak dalej również będą jego porażkami. No po co mu to? Za takie pieniądze? A więc no, my musimy sobie powiedzieć wprost, no, po prostu minister musi zarabiać. No to, to jakby to jest pewna, jakby pewien prestiż funkcji, tak? Znaczy to jest niepoważne. Znaczy jeśli my mówimy, że W państwie, które przecież mówi o sobie i słusznie, bo to jest prawda, że jest dwudziestą gospodarką na świecie, tak? I w tym państwie no prezydent zarabia w, w jakieś dwadzieścia tysięcy złotych, na, nawet nie na miesiąc, to, to, to są śmieszne pieniądze, tak? W sumie ma tyle na rękę. Premier ma trochę mniej, tak? No, no przecież to, to trzy tysiące euro dla premiera, cztery dla prezydenta, no to, to są, to są niepoważne kwoty, tak? Znaczy, a więc no, nie jestem jakby zwolennikiem tego, żeby politycy zarabiali miliardy. Znaczy, uważam, że mamy z kolei drugą skrajność, to jest Bruksela. Znaczy, w Brukseli ci politycy zarabiają naprawdę potężne pieniądze, no sorry, ale dwadzieścia pięć tysięcy euro dla przewodniczącego Rady, Rady Europejskiej, no, no nie, no bez przesady. osiem tysięcy euro dla europosła, gigantyczne pieniądze na funkcjonowanie, kilometrówki i tak dalej. No nie, no to jest przegięcie. Natomiast no, faktem jest, że mm, powstały takie wypłaty w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku i osiemdziesiątych po to właśnie, żeby zachęcać y, polityków krajowych do tego, żeby zajmowali się sprawami europejskimi, bo tam nie było chętnych w tamtym okresie. Ale okej, no już ten okres już trochę minął, teraz każdy tam do Europarlamentu chce, no bo wiadomo, tam jest duża kasa i w sumie praca przyjemna i, i ciekawa, no bo można spotkać ciekawych ludzi i zapoznać, no też ciekawych, tam jest mnóstwo lobbyistów, można potem po europosłowaniu gdzieś tam się po prostu wkręcić w, w jakiś biznes albo w sektor prywatny, tak? Natomiast no, polski polityk, on się w nic nie wkręci, bo nikt go nie chce, tak? <laughs> No, takie są prawdy, to takie są fakty, no taka jest prawda, no. Ale no, to jest błędne koło, tak? Mamy w polityce ludzi kiepskich. Yy, ponieważ ludzie, którzy za takie pieniądze chcą pracować, to są ludzie, którzy sobie nie poradzili na rynku pracy. Takie są fakty. A więc uczepili się jakiejś tam partii, przez tą partię gdzieś tam dotarli, czy to w samorządzie, czy w polityce krajowej, no i są w tej polityce. A więc za te e, marne pieniądze pracują tam, e, no i tam są, bo, no bo wiadomo, nie pójdą nigdzie indziej, no ale to powoduje, że po pierwsze, no, e, oni są kiepscy, no ale gdzie masz, gdzie mają pójść? Natomiast ludzie, którzy mogliby ich zastąpić, nie przyjdą, no bo po co? Znaczy, za takie pieniądze w takich warunkach nie warto i mm, znaczy, to jest jeden wielki populizm, to, co dzieje się w Polsce, ta cała awantura o to, kto ile wydaje. Pamiętam, była taka awantura, jak prezydentem był Lech Kaczyński, wtedy byłem w biurze poselskim pani poseł Natalii Świat, świętej pamięci, i mm, T V N zrobił taką awanturę, to wtedy miał Morozowski z Sekielskim i taki program w T V N-ie, już teraz nie przypominam sobie nazwy tego programu, ale zrobili taką awanturę o to, że Lech Kaczyński wydaje miliony na wino, tak? I tam generalnie wyliczyli, że Kancelaria Prezydencka tam wydała na jakąś imprezę, gdzie przyjechał do Polski Sarkozy, pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych na wino. Znaczy, sorry, ale to ja jabłcokiem miałem go powitać, znaczy kawalierem z kartonu, znaczy to, to jest niepoważne. I cała ta dyskusja o o, o pieniądzach w kontekście polityki jest po prostu w Polsce populistyczna, no bo ludzie nie chcą politykom płacić, bo uważają, że polityka jest dziadowska. No bo jest dziadowska, no ale nie rozumieją tego, że ona jest dziadowska też dlatego, bo ludzie nie chcą politykom płacić, tak? A więc nie, znaczy nie może być tak, że nasi dyplomaci zarabiają jakieś po prostu grosze, tak? Ja sam znam ludzi, którzy pracowali dla polskiej dyplomacji tu w Brukseli, w Strasburgu, gdzieś w Paryżu, to, to naprawdę to były śmieszne pieniądze, kiedy porównywało się to do, do tego, co zarabiali ludzie pracujący w dyplomacji francu-, francuskiej, czy tam niemieckiej, tak? A więc okej, my nie jesteśmy może w, w Bahrajnem, czy Emiratami Arabskimi, czy nawet Japonią, tak? Ale chyba stać jest nas na to, żeby sobie naprawdę zafundować yy, mm, klasę polityczną, taką, która byłaby klasą polityczną na poziomie, tak? I to też yy, jakby przechodzi przez, przez kasę, tak? Znaczy, dopóki my nie zrozumiemy, że trzeba zapłacić takim ludziom, no bo ludzie pracują dla pieniędzy, no bo to jest pewien, pewien mit, tak, ludzie pracują dla, jakby dla, dla idei, no, no niestety, no takich frajerów to jest mało jak, jak Stefanik. Natomiast no, ludzie pracują dla, dla pieniędzy, no i ja rozumiem, że ktoś, który ma jakieś tam doświadczenie, tak, czegoś tam się dorobił, jakiegoś nazwiska i w ogóle jakiego, jakiejś pozycji, no to nie będzie tyłka nadstawiał za, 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 za parę groszy, tracił swojej reputacji, dał szargać swoje nazwisko, swoje dobre imię, w sumie po co mu to, tak? Tak więc no, jeśli my chcemy, jeśli my wymagamy od ministrów jakiejś fachowości, od wice, bo to dotyczy też przecież wiceministrów, sekretarzy stanów, właściwie no, no, całe, całego rządu, administracji rządowej, prezydenckiej i tak dalej, no to tym ludziom trzeba po prostu zapłacić, tak? No sorry, znaczy no tak to działa, no nie posmarujesz, nie pojedziesz, no bądźmy poważni. Ale naprawdę jest w Polsce święty czas na to, żebyśmy w końcu gdzieś tam dojrzeli, żebyśmy gdzieś tam wydorośleli i po prostu zaczęli zachowywać się jak ludzie poważni. Polskie państwo jest niepoważne, tylko jest dziadowskie, więc jeśli my chcemy państwo, które działa, no to musimy po prostu wydorośleć, tak? I zrozumieć, że państwo, które działa, musi kosztować, tak? Znaczy sorry, no w... Znaczy tak, tak to się po prostu, tak, tak się nie da. A więc naprawdę dajmy spokój, to jest apel do dziennikarzy, do ludzi jakby z tymi, yy, z tymi powiedziami, że o, politycy zarabiają za dużo. No, no, no nie, w Polsce zarabiają po prostu grosze, tak? A więc jest dziadostwo, bo zarabiają grosze, do polityki nie idzie się w Polsce dla kasy. Do polityki się idzie dlatego, że nie ma się gdzie pójść, albo po to, żeby gdzieś tam nawiązać kontakty i potem robić, robić biznes, tak? Po to się idzie w Polsce do polityki. Więc nikt do polityki nie idzie z takim poczuciem, że okej, tam będę pracował uczciwie, zarobię, bo wie, że nie zarobi. No tak samo jest z kampaniami wyborczymi w Polsce. No przecież to też jest taki temat tabu, jak to wygląda z finansowaniem kampanii wyborczych. No przecież większość kampanii wyborczych jest finansowana na lewo i każdy to wie. Czy choćby drukowanie ulotek i tak dalej, billboardy, to, to wszystko się odbywa na lewo. Tam jakiś tam mały ułamek tak jakby tego wszystkiego jest wrzucany w, w koszta i właściwie prawdziwa kampania, w jej rozliczenie właściwie w ogóle nie ma miejsca, bo, bo, bo ci poszczególni posłowie i tak dalej, oni robią kampanię poza kampanią i takie są fakty, każdy o tym wie, tak? A więc no kto mnie poda do sądu? No przecież ja wiem, jak wyglądają kampanie wyborcze. Jest kampania oficjalna, oficjalne wydatki, jest to, co się robi pod stołem i to robią wszyscy, tak? Wszystkie partie, tak, takie są fakty, tak, tak to dzisiaj wygląda, dlatego, że te limity są niedostosowane do, do realiów, tak jakby kampanie wyborcze są coraz droższe, bo dzisiaj kampania to jest marketing, to marketing kosztuje coraz drożej, kampanie są coraz droższe, a limity na kampanie są niezmienione, tak? A więc faktem jest, że każdy robi kampanię poza kampanią, gdzieś pod stołem, tak jakby, no i potem kogoś tam gdzieś się złapie, bo ktoś gdzieś tam drukował sobie ulotki w garażu sąsiada tam, czy, czy tam w, w, w spirytusowni teścia, tak? Ale faktem jest, że no niestety, ale jeśli ktoś chce robić kampanię wyborczą, taką z prawdziwego zdarzenia, jaką dzisiaj wymaga rynek polityczny, no to za taką kasę, jaka w Polsce jest i na takich warunkach, jakie w Polsce się, yy, się ofiaruje, no to tej kampanii nie zrobi, tak? No nie zrobi po prostu i tyle. Taką kampanię to sobie mogliśmy robić my w P J N-ie, tak? Jakby bez grosza przy, przy tyłku i tylko z dobrym serduszkiem i dobrymi intencjami, tak więc no tak, tak to okej, myśmy nie mieli pieniędzy, nie mieliśmy właściwie nic, tylko dobre intencje, a więc tak, tak, tak sobie mogą robić kampanię w partie, które tak nie mają szans na przebicie, bo dzisiaj polityka to jest kasa, no takie są fakty, polityka jest coraz droższa, to pokazują kampanie w U S A, ile te kampanie kosztują. No, no i niestety, ponieważ polityka dzisiaj to jest tylko marketing, głównie to jest dziewięćdziesiąt procent marketingu i nic więcej, a marketing jest drogi, no polityka to jest kasa, tak? Jakby kto ma więcej kasy, ten wygrywa wybory, a kasę wydaje każdy, tylko po prostu obchodzi kompletnie regulacje, bo te regulacje są niedostosowane do obecnego świata. Jakby żyjemy w takim świecie hipokryzji, gdzie rozliczamy w kampanii wyborczej, tam tu złapiemy tego polityka, tamtego polityka, bo ktoś tam drukował coś tam. A fakty są takie, że wszyscy to robią, tak? A więc no, opcje u władzy wykorzystują struktury państwowe do robienia kampanii wyborczej. Każdy wykorzystuje to, co ma, to, do czego ma dostęp, bo to jest właściwie walka o władzę i każdy bierze to, co ma. Ale to, to, to trzeba uregulować, tak? Sorry, no dlaczego politycy mają finansować kampanię gdzieś tam spod stołu, tak? Jak ta kampania się odbywa uczciwie, w sposób cywilizowany, na, na realnych warunkach. I jeśli wymagamy uczciwości od tych polityków, to też trzeba stworzyć takie warunki, żeby te, te, te limity były dostosowane do świata realnego i do warunków rynku politycznego, które panują obecnie na świecie, a nie które były trzydzieści pięć lat temu, tak? A więc naprawdę to jest czas, żeby porozmawiać serio o tym, jak powinni zarabiać politycy i ile. A więc ja nie mówię, żeby powinni zarabiać jakby miliardy, natomiast no, mi się wydaje, że prezydent Polski powinien zarabiać nie mniej jak pięćdziesiąt tysięcy złotych, tak? No premier co najmniej tyle samo, tak? No poseł dwadzieścia tysięcy złotych, no to jest minimum, sorry, no minister trzydzieści tysięcy złotych, to jest, mi się wydaje, stricte, stricto minimum, tak? I tak dalej, i tak dalej. Jakby ja się nie wstydzę tego mówić, znaczy no to jakby no, nie możemy oczekiwać jakości, jeśli nie zapłacimy, no jeśli mamy zawód, zawód jest nieatrakcyjny, bo w nim się nie płaci, no to przyciąga kogo? No przyciąga sieroty, tak, przyciąga ludzi niekompetentnych, no bo jakby ludzie się cenią, tak? No przecież nikt nie będzie pracował za taką marną kasę, jeśli ma lepszą możliwość, tak? Jeśli ktoś jest ekspertem, no to jeśli ma do wyboru bycie ministrem za dwanaście tysięcy złotych i jakby same kłopoty z tym związane, a pójście do korpo, tak, czy na swoją działalność świadczenia usługi jako konsultant, bo za, na konsultacjach się zarabia bardzo dużo pieniędzy, No to co wybierze? Konsultacje, korpo, tak? Czy, czy bycie ministrem tam. W, I pamiętam, jak się w, wszyscy rzucili na panią Bieńkowską, tak? Była wicepremier, tak? Późniejszą komisarz, tak? Elżbietę Bieńkowską. Kiedy powiedziała tam podsłuchana, że jak ktoś jest wiceministrem, to sześć tysięcy złotych to jest albo frajerem, albo złodziejem. No ale ja się zgadzam z nią, znaczy, to przecież ile zarabia w Polsce wiceminister? To, to, to są jakieś śmieszne pieniądze. Człowiek odpowiedzialny za cały departament, czy nawet kilka departamentów, i on ma osiem tysięcy złotych obecnie. No to, to śmieszne jest, no sorry, no, że to jest niepoważne, tak? A więc naprawdę, albo chcemy państwo dziadowskie yy, i do tego, takiego państwa jakby dążymy i ono takie będzie i koniec, kropka. Albo chcemy naprawdę państwo, które działa i które nie jest oparte na hipokryzji, bo chcemy uczciwości w polityce, chcemy polityków profesjonalnych, którzy robią kampanię w sposób uczciwy, cywilizowany, w sposób przejrzysty, nie kombinują, tylko robią kampanię w sposób przejrzysty, no to stwórzmy im do tego warunki, tak? Chcemy fachowców, zapłaćmy tym fachowcom. A więc no tak, no zgadzam się. Polityka w Polsce jest dziadowska, tak? To jest wszystko wielkie dziadostwo. Ale to jest też dziadostwo dlatego, że my tym politykom nie chcemy zapłacić, tak? A więc to nie jest tak, że polityka jest dziadowska i nie, nie wolno politykom płacić, bo, bo nie płaci się za, za dziadostwo, tylko polityka jest dziadowska, bo my nie chcemy tym politykom zapłacić i jeśli chcemy, żeby była lepsza, to trzeba po prostu posypać, posmarować, tak? Bez tego nie będzie lepszej polityki, takie są fakty. Po prostu. Polityka to jest zawód, tak? Zawód musi być atrakcyjny. Jeśli nie jest atrakcyjny, no to, no to wiadomo, przyciąga tylko ludzi, którzy nie są po prostu fachowcami. Takie są fakty. A więc dziękuję Państwu za wysłuchanie tego nagrania. Tych, którzy uważają, że jest ono cokolwiek warte, zachęcam do polubienia go, jak również tych, którzy uważają, że moja działalność w sieci jest cokolwiek warta, zachęcam do um, śledzenia moich profili na Facebooku, Instagramie, Mastodon czy też na platformie X. Zachęcam również Państwa do śledzenia mojego kanału na YouTube, do subskrybowania tego kanału. Dziękuję za wszystkie subskrypcje dotychczasowe i proszę o więcej, dużo więcej. Będę wdzięczny. Ten kanał jest dla Państwa, ja na nim nie zarabiam, po prostu ja ten kanał robię pro bono dla Polski, bo to jest to, co chcę Polsce dać od siebie. Ja politykiem nie jestem, także nie muszę zarabiać. A więc, szanowni Państwo, zachęcam również do kontaktu na adres stefanik kropka zbigniew małpa post kropka net albo zbyszek kropka stefanik gmail kropka com. Zachęcam również do kontaktu na, za pośrednictwem mediów społecznościowych, czy na Messengerze, WhatsAppie, Sygnale, Telegramie. Zapraszam Państwa na moje kolejne nagrania i rozmowy, których nie zabraknie. Dziękuję za uwagę i poświęcony czas. Do usłyszenia. Do zobaczenia.